Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Asgard's Edda, Mechanical Threat. Słuchajcie, gra ma być wkrótce, jest język polski, jak widzicie. No, takie strzelanie, w ogóle opis jest mega fajny, postacie też wyglądają tak trochę zdjęcie, trochę ten. Mogę wybrać tylko, tylko jednego gościa. Jestem cieka- mega ciekawy, słuchajcie, strzelanka, trochę Asgard, trochę jakiś tutaj konstruktor, mechaniczne roboty, mapa drogowa. Sklep w grze, system nagród dla graczy, no super. No dobra, grać, no tłumaczenie jest, masz <laughs> grać. Postać, a mogę wybrać... Yy... Nie mogę wybrać innej postaci. No dobra. To grać w takim razie, tryb solo. Jeszcze, jeśli istnieje samouczek. Super, tryb solo, no dobra, niech będzie. No dobra, zobaczmy, słuchajcie. No dobra, jak mnie opis zachęcił i screeny i gameplay mnie zachęcił, tak teraz mnie... To by było tyle, jeżeli chodzi o grać. Zobaczmy jeszcze raz. Zobaczymy, czy to się w ogóle uruchomi.
The Architects came to die.
Udało się.
I'm here to help.
Dobra, mam ciężką broń. Optymy- optymalizacja jest fatalna. Fatalna, przepraszam, za dużo powiedziane, ale... Co, cztery fale, tak? Na łatwym poziomie. Poruszenie jest takie... Ciężko mi to nazwać. B to latarka. Jest, jest, są przeciwnicy, tak?
Offerings to the gods.
Ja, żeby było jasne, nie mogę, już mi się celowanie zaczęło.
Ooh, and they turn into a colorful fire.
Tam było celowanie.
All has fallen before Asgard.
Już nie ma celowania. L to jest coś. To jest L. Laserek.
Seriously? Even mosquitoes armor.
Mocniej, że zaraz po tobie będzie, chłopie.
Foe has fallen before Asgard.
czterdzieści dziewięć. Dobra, mam jakiś laserek, mam jedną apteczkę.
Foe has fallen before Asgard.
A Q co to jest? Nie wiem. Nie mam amunicji, żeby było jasne. Nie wiem, biegnijmy gdzieś, tam coś widziałem. One są wolniejsze ode mnie. A ja biegam, nie wiem, jakbym miał... W ogóle kroków nie słychać. Dobrze, ale jakąś amunicję czy coś? Poproszę. Tu coś jest. Dobra, udało się. dwadzieścia osiem ich zostało.
This one took the Helheim Express.
Ale ta amunicja tak poukrywana będzie bez sensu? Ile zostało? Trzech.
Foe has fallen before Asgard.
Chciałem wypełnić oczekiwania, no niekoniecznie, bo ja nie mam znowu amunicji, zaraz nie będę miał. Już nie mam w sumie. Ale to, to...
The architects came to die.
To super.
I'm here to help.
Architekci. Fajnie, że nie masz amunicji, chłopie. Dobra. Apteczka? Jak to wygląda? W sensie... Żebym to zrzucił na ziemię i potem to przyjął? A Q? Co to jest Q? Nie wiem, Q nie działa. Idą już tam. Mędy.
The enemy has been spotted. The enemy, the enemy has been spotted.
Jest tutaj amunicja. Mogę wejść w teksturę.
They think they can overwhelm us with numbers.
Tylko sto cztery?
Stake it.
I tylko z jednej strony?
As offerings to the gods. Look, he decided to lie down.
Co, siedemdziesiąt pięć tak mi tu wejdzie po prostu?
Boom! And he turned into a Fire. Blew apart like I exploded him from the inside.
I co, tych sześćdziesięciu też mi tu wejdzie? Apteczkę, już się stąd nie ruszam. Czyli ta amunicja.
Look, he decided to lie down forever. Look, he decided to lie down forever.
Boże, jeszcze on tak gada bez sensu. Znaczy oni tu idą po prostu, tak? Nie wiem, nie mogę celować. Do jedenastu. Nie wiem, mam całą amunicję, nie wiem skąd. Może któryś z nich zostawił, słuchajcie.
Both has fallen before Asgard.
Rozgrzewa się lufa. No to to jest fajnie zrobione. Zaciął się, zobaczcie.
The enemy has been spotted. The enemy has been spotted.
Tak, zaciął się? Zaciął się. Wyjdziesz do mnie? Ty jesteś kompletnie już... A, może się nie zaciął.
All right,
Może tak miało
The
time for a
być.
enemy has been spotted.
smoke break. Oh, wait. I don't smoke.
The enemy has been.
A jest amunicja. No to dziwnie trochę. Czasami jest, czasami nie. No ja będę sobie tutaj stał. Aby pominąć tego. Przytrzymaj.
The wave is incoming.
Trzymam.
Prepare to face your fate.
Ale dlaczego lufa jest cały czas rozgrzana? L to jest laser, to mi się przyda. B to jest nie wiem co. Wiem. Lufa jest cały czas rozgrzana, pomimo tego, że nie, nie walę już w nic. To znowu oni tu przyjdą po prostu do mnie? Idziecie gdzieś? dziewiętnaście, sto osiem, no spadają z góry. A, czy on się nie zaciął, po prostu nie wyszedł odpowiednio. Dobra, przeżyjmy to, bo słuchajcie, nie gra się źle, żeby było jasne, tylko to wygląda jak, nie jak gra, tylko jakieś demo technologiczne.
Offering to the gods. This one comes from Helheim Express.
I wiecie, ktoś chciałby się po, po, pokazać, popisać.
Offering to the gods. Blew apart like I exploded him from the inside.
Ja nie, nie wierzę, że to wyjdzie, szczerze powiedziawszy.
Boom!
Bo tu jest, yy, to może wyglądać, ale tu są potrzebne, tu jest potrzebny programista, żeby to wszystko miało ręce i nogi, nie?
And he turned into a colorful fire.
Mówię to, że ja tu się apteczka w ogóle, po, znaczy ten, amunicja się pokazuje, dobra, ja mogę tu stać.
Architect spotted. Prepare yourself. Both has fallen before Asgard. Blew apart like I exploded him from the inside.
A się po prostu pokazuje mi za plecami.
There he is. Let's say blew apart like I exploded him from the inside.
Sześciu jeszcze. Gdzie jest tych sześciu?
Look, he decided to lie down forever.
Pięciu. Czterech. Tam gdzie się zacięli? Trzech. Dwóch. Ten się nie zaciął, on po prostu... To jest ich... To jest ich ścieżka, on się nie zaciął. To tak musi iść. Tam się musi wspinać do góry, ja muszę mu pomóc.
The enemy has been spotted.
Chyba że on się nie odetnie. Tu mu wtedy pomogłem tak. Dobra, temu chyba nie pomogę. Chciałem wam pokazać wszystkie cztery fale, ale tu chyba nie ma szans. Jeszcze zobaczę z tej strony. Może on tu gdzieś jest, słuchajcie. Może jestem głupi i on, on tu gdzieś jest, on jest mądrzejszy ode mnie. No nie. Dobra, widzicie. Widzicie, tu mamy... Nie gra się źle, tak jak już powiedziałem, ale to jest technologiczny pokaz, to nawet nie jest demo. No, ciężko mi jest mi to nazwać. Ani to nie zachęca do niczego. O, czekajcie, co się z nim stało? O, dobra, poczekajcie, pokażę wam czwartą falę. Właśnie.
Nice. Now I just need a bucket to scoop this up.
The enemy has been spotted. The enemy has been
The wave is incoming.
sto
spotted.
Prepare.
czterdzieści dwa. Dobra, teraz jest najwięcej.
Face your fate.
Dobra, pokażę wam czwartą falę. Mam pięćset amunicji, nie wiem gdzie ja ją chowam, niosę. Dobra, ale to nie miało być realne, nie? Realistyczne w sensie. Nie mogę z tej lufy, słuchajcie. No to są fajne smaczki, ale to... Ej, czemu te drzwi się otworzyły? Nie wiem, coś tu się stało. I wszyscy tam z góry spadają? A tak. No dobra, zabijmy. Ktoś większy wyjdzie, czy... Fakt, że ja gram na łatwym poziomie, ale to... Nie ma faktu, że inteligencja przeciwników raczej nie istnieje, tak? To nie, że jest słaba, ona nie istnieje, nie ma czegoś takiego tutaj. Jak A A Live w Stalkerze nowym.
This one's fragile, like a glass mug.
Nie ma. Teraz może jest, nie wiem, na premierę nie było.
No, mędy jedne.
This one took the Helheim Express. This one took the Helheim Express.
O, ile ich przyszło na raz.
This one is fragile, like a glass mug.
Nie pchajcie się tak, bo muszę przeładować. Menda spadła, no.
Whoa, has fallen before Asgard.
Ten coś gada, w ogóle te teksty są bez sensu, to jest...
Boom! And he turned into a colorful fire. Offerings to the gods.
Dobra, coś tu przyjdzie jeszcze. dwudziestu pięciu.
Offerings to the gods.
Nie wiem, czy one odskakują, czy co, czy one się przepychają.
This one is fragile, like a glass mug.
Znowu się zatnie, nie? Patrzcie, idą, nie zacięło się.
Look, he decided to
Dobra, dramat. Dramat, słuchajcie. Gra dramat. Eee, nie wiem, to jest jakiś pomysł w ogóle na coś, ale bez żadnego rozwoju. To jest po prostu ktoś coś ładnie ubrał, ale projekt... Na, bo możecie popatrzeć na Hall of Shame, słuchajcie, na Tynu, nie? Czy widać, kto to pro, pro tego programował, nie? Nie można nic mówić, więc to jest po prostu na taśmę klejącą zrobioną. Dzięki wielkie za uwagę, nie polecam, nie ściągajcie, nawet nie grajcie. I to raczej nie wyjdzie, nic z tego dobrego nie wyjdzie, ja w to nie wierzę, słuchajcie, nie ma opcji. Dzięki wielkie za uwagę, widzimy się w kolejnym demonie, nara.